Hi everyone! Pierwszy fakt do zapamiętania. Tutaj nie ma drzwi obrotowych. Chodzisz do centrum i trzeba otwierać, chodzisz, ludzie się bi, bi, bi.
O. Luka do mnie pisze, że jesteś, jest na lotnisku. Jadę na lotnisko, Luka jest, faktycznie. Ale nie ma tak zwanej chałwy.
Jak patrzymy na kamienie, to przypomina nam się Adrian. Dlatego zaczynamy mówić o tej historii.
Tak.
Słuchajcie Juriego dalej. Co się wydarzy?
Godzina dwunasta, o dwunastej pięćdziesiąt zamykają bramki, idziemy na, przez y, kontrolę. Przeszliśmy przez kontrolę, Adriana dalej nie ma. Adrian dojeżdża na lotnisko dwunasta trzydzieści pięć. Nie chcę go, nie chcę go przypuścić, bo ma na telefonie bilet.
Nawet może później troszeczkę.
My już w samolocie, Adriana dalej nie ma. I sytuacja wygląda następująco. Samolot już ma odlatywać, ale Adrian wchodzi. No i jest Adrian z nami. W tym momencie go nie ma, bo leży w domu, odpoczywa, bo jest zmęczony.
Zatruł się. Kevin sam w domu, był Kevin sam w Nowym Jorku i prawie był Adrian sam w Warszawie. Kolejne centrum handlowe i znowu trzeba otwierać drzwi.
Łap te drzwi.
Co tu się... Dlaczego?
Łap tego drzwia. To wygląda, jakbyśmy byli w złotym centrum handlowym, widzisz?
Jesteśmy w złotym. Czy nie?
Tak.
W weekend będzie jarmark świąteczny, no a nas nie będzie. Pewnie jakieś jedzonko, bajt ze smalczykiem.
Dokładnie tak.
Ale Juri jedzie w tym czasie na Cypr. Tak?
Tak.
Weekend już?
Nie, we wtorek.
We wtorek jedzie na Cypr.
Wylatuję.
Coś tam ponagrywa pewnie też.
A jak?
A ja będę siedział
W Warszawie będę trenował.
Choinka stoi, jaka duża.
Gdzie?
Za nami.
Nie widzę. To nazywasz choinką?
No choinka stoi.
A no jest, dobra. Pójdziemy pod choinkę, zobaczymy.
Zawsze jak jesteśmy w jakimkolwiek miejscu, wysiadamy skądś, jedziemy, Adrian mówi, ja idę do łazienki. Zawsze. Y, idziemy do kina, Adrian, idę do łazienki. Wychodzimy z kina, idę do łazienki. Zobaczcie, jesteśmy przy samym lotnisku. Gdzie jest Adrian? Gdzie jest Adrian?
Nie ma.
W łazience.
Nie ma wariata.
Nie zobaczycie Adriana na tym filmie, na tym filmie, bo on zawsze jest w łazience.
Adrian, dobry wariat. Taki wariat, po byku. Wariat, a jak? Tak jest.